Informacja na start, że jeżeli masz wizę zieloną kartę, tak, to możesz automatycznie podjąć pracę, jaką chcesz. A jeżeli nie masz zielonej karty,
Mhm. Tu jest ważne rozróżnienie, bo jakiekolwiek wizy nieimigracyjne zazwyczaj ograniczają nas do konkretnego pracodawcy, który na przykład sponsorował naszą wizę pracowniczą, który wystąpił o tą wizę pracowniczą, o, o, albo dana firma, poprzez którą dostaliśmy wizę pracowniczą, albo firma, którą otworzyliśmy w U S A.
to musisz. Mhm.
Czyli ta wiza pracownicza zawsze będzie miała jakieś ograniczenia, czy to do miejsca pracy, czy to do danego pracodawcy, czy to do danego rodzaju pracy, który jest spójny z, z Twoją petycją wizową. A gdy już stajesz się rezydentem U S A, czyli masz zieloną kartę, nie masz żadnych limitów, możesz pracować gdzie chcesz.